Półfinałowy turniej Mistrzostw Polski Młodzików przeszedł do historii, ale do historii chyba przeszedł też wasz występ, bo mimo że nie udało wam się awansować do finału, to powinniście być z siebie dumni.
Tak, jesteśmy dumni. Zdobyliśmy trzecie miejsce. No niestety nie udało nam się troszeczkę wyżej zagrać, ale jesteśmy i tak zadowoleni z wyników ze względu, mówię, na te kontuzje, które mieliśmy. A poza tym ostatni mecz, który rozstrzygał się z dziewiątką Legnica, a Anilaną Łódź, to powalił nas na kolana, bo to 11 punktami przegrała Legnica, a my z Anilaną przegraliśmy tylko jednym punktem, a z Legnicą 5.
Mam nadzieję, że tak, no nie poszło to po nasze myśli, jak oczekiwaliśmy, wiadomo, kilka kontuzji nas wykluczyło od półfinałów już. Ale myślę, że jesteśmy zadowoleni po półfinałowym starciu w Legnicy.
No właśnie, tam troszeczkę zabrakło wam szczęścia. Kilka słów o każdym meczu.
No mecze były bardzo wyrównane, tym bardziej, że jesteśmy taką drużyną, która po prostu pokazuje się i chciałaby się pokazać jak najlepiej. Te drużyny, z którymi graliśmy, były też bardzo fajne. Także no nie udało nam się jednak. Wygraliśmy tylko ze Zrywem Chorzów, 5 bramkami. Także, no mówię, to była taka troszeczkę słabsza drużyna niż my, te trzy, które początkowały.
Powiedzmy sobie szczerze, że też przeciwnicy, z którymi przyszło wam w Legnicy grać, no to była półka bardzo wysoka.
No była półka bardzo wysoka, no ale mogliśmy ugrać, bo na własną korzyść można powiedzieć, że przegraliśmy obydwa mecze z Łodzią i z Legnicą.
No właśnie, powiedz kilka słów o każdym z tych spotkań.
Z Legnicą no, prowadziliśmy już 5 bramkami od początku, no nie wiem, co się stało, no przegraliśmy po prostu. A z Łodzią no to znowu nieszczęście naszą kraju, bo w Łodzi tak samo przegraliśmy jedną bramką z nimi. Po prostu nie fart, można tak powiedzieć.
No i ten mecz, który wygraliście, który sprawił, że zajęliście miejsce trzecie.
No to już było wiele lepiej, trochę słabszy przeciwnik był, inna półka, ale też były dobre mecze, nie można powiedzieć.
Jechaliście tam oczywiście z myślą o tym, żeby pograć, żeby wygrać, do finału awansować. Nie udało się. Jak chłopaki przyjęli taki wynik?
No było ciężko, troszeczkę trzeba było popracować, ale wzięli to na klatę, tak można powiedzieć. To trzecie miejsce to było nasze takie wyróżnienie w tym momencie, ale jesteśmy i tak zadowoleni, bo pomimo tego zawsze grało się do 16 drużyn w Polsce, w tej chwili jest do 8, ale tak myślę, że jesteśmy w tej pierwszej 16 Pucharu Polski jako jeden zespół z Głogowa.
Znaczy no był trochę smutek, no ale wiadomo, jechaliśmy osłabieni, no i graliśmy na co nas było stać po prostu.
Sezon się już kończy. Jak to zakończenie u was będzie wyglądało? Bo dzisiaj jeszcze trenujecie.
Tak, trenujemy jeszcze do 15 Czerwca. Następnie robimy sobie takie pożegnanie sezonu. Zawsze, zawsze, co roku zresztą to robimy. W tym roku planuję to zrobić z rodzicami, którym bardzo dużo zawdzięczam.
No właśnie, powiedzmy kilka słów o rodzicach, bo trzeba im podziękować za ich wkład no, w waszą grę i ich zaangażowanie w wasze występy i pomoc, którą udzielili.
Dokładnie. Ja bardzo dobry mam kontakt z rodzicami mojej drużyny. Rodzice bardzo dużo mi pomagają, wspierają nas, drużynę. Też chciałabym im serdecznie podziękować za to, że wozili nas do Legnicy przez 3 dni. Także naprawdę super mam rodziców.
Bardzo pomagali wam w tym wszystkim wasi rodzice, to też chyba wasi najwierniejsi kibice.
No pomagali, nie można powiedzieć, bo dowozili nas codziennie do Legnicy. No można powiedzieć, że bardzo nam pomogli, motywację dawali. No i dobrze było.
Ale tak ogólnie, myślę, że chyba jesteście zadowoleni z przebiegu całego sezonu.
No jesteśmy zadowoleni, bo jednak trafiliśmy na 16 Polski. To już jest jakiś tam wyczyn w historii klubu.